Witaj. Daj mi minutę, a coś ci powiem. Pewnie zdałeś sobie sprawę, że jestem nad morzem, jestem w mojej ukochanej Gdyni, z której wyjechałem na misję. Tak się składa, że mój tato był rybakiem i ciekawe jest to, że łowił ryby w Peru. A humor Pana Boga polega na tym, że kiedy ja zostawiałem dom, to napisałem list do taty. Tato, nie martw się. Tradycja rodzinna będzie podtrzymana. Ja też jadę do Peru, jadę łowić. Nie ryby, ale ludzi. Zachęcam cię, żebyś poprosił Pana Boga, aby i w twoim życiu były takie chwile, w których Jego Słowo wyprowadzi cię na głębinę, na morze twego powołania, tam, gdzie będziesz mógł innych złowić dla Jezusa. Trzymaj się. Ciao, pokój i dobro.